Dzień dobry. Ja jestem Paskal, a to... Widzicie ile sekund? BUM! No i co ty na to, John Cassidy? Zwierzęta z balonów. Uuu. Siemano, ale biały jestem. Słyszałem, że dobrze dmuchasz. Tak jest. Dmucham najlepiej na świecie. Tu mamy pudełko balonów, są glosy balony. To balony. Weźmy, że ten pies jest srebrny. Mam pompkę w bardzo ładnym kolorze. Mamy tubę, mamy rurę. Ja robiłem tak. O. I robiłem tak. Mamy nosek. Tak, żeby nóżki zrobić. I kręcimy. O, i widzicie? Już powoli staje na nogi. Łapiemy znowu takie uszko. Zostawiamy trochę dupy, żeby miał ogonek. Tada! Piesek. Tutaj widzicie, jaki ładny srebrny kolor ma. Żebyście się nie nudzili. Patrzcie, jak pompuje balona. W ogóle nie wiem, po co mi tutaj taśma. Muszę ją zabrać. Widzicie, jaki, jaki suchy? A teraz, czy wasz balon jest suchy? Użyjcie pompki. Proszę bardzo, mamy węża. Albo dżdżownica. Raka. Ja miałem raka, tak więc nie, nie dziękuję. Już mi starczy. To robimy freestyle. Dziura. Nic. Oła! Nic nie idzie według planu. Nic, nic. Mam za duże palce. Jeszcze raz. Zaczynamy od tej strony. Ale to jest naprężone. To jest trombocyt. Ta witryna ma problem z certyfikatem bezpieczeństwa. Xiaomi to jest chiński telefon, tak? Używam w ogóle przeglądarki Mi. Yahoo też nie działa. Jakiej, jakiej Chińczycy używają przeglądarki? Weibo? Zobaczmy, wpiszemy Weibo. Zgadnijcie co? Odpala się! Schinszczyli mi telefon. Endurance stream lepienia psów na czas. Ładna koszula, by the way, dzięki, sam kupowałem. Timer, co nie? zero zero zero. Ręce mam na stole. I... O fuck, zapomniałem mu dorobić pyska. jedenaście pięćdziesiąt osiem. Let me do it for you. Ktoś chce sprawdzić, jaki jest rekord świata w robieniu balonowego psa? sześć i pół sekundy, dobra. Ręce na stół. Let's go!
Fuck. <laughs> To za abominacja. Ale osiem i dziewięć. Ale mogę to pobić. Mogę to pobić. Dobra. Uwaga. Pobijam rekord świata. Mówię wam.
Of, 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 deșteaptă ești, când sunt beat nu îmi vorbești.
Krzywą głową, ale widzicie ile sekund? BUM! No i co ty na to, John Cassidy? Ha? Uff. Dobra, mamy. Mam wziąć i mam zrobić mu sounding. Tu. I mam złapać za to w środku. Tyle mi z niego zostało. Forever in our heart. Come on. Puść mnie, balon. Patrzcie, dziura. Dobra. Chyba tak to ma wyglądać. Takie coś. Okej. Złe wieści, chłopaki. Jest brudny Johnson. Chyba za mało miejsca sobie zostawiłem. Ale to musi być nieprzyjemnie. Haha! Mam coś takiego. Monetyzacji nie dostaniesz za te obrazki? No, tak, zobaczyłem, co faktycznie muszę tutaj zrobić. Odpada to, kompletnie odpada. Próbujemy zrobić królika. Stój! Nie idź tak do przodu! Jak ty tak szybko go zawiązałaś? To jest królik. Jego nóżka wcale nie jest zepsuta. On traci powietrze. Reanimacja. Dobra, to jeszcze raz. Haha! Królik. Zrobimy brązową albo złotą, taką ala ropuchową. Mamy tak, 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 tak. I tu kręcimy. To na pewno nie jest A S M R. What the fuck, ono ma z dwumetrowego balona. Ja nie mam tyle. Żaba. Fajna żabka, co nie? Teraz robimy łabędzia. Wydaje mi się, że moje balony są grubsze niż ich balony.
That's what she said.
O, ale mi strzeliło. Uch, uch. Ej, proszę pani, to jest sus. Zrobię, że jedno jajo, znaczy jeden lub jest mniejszy od drugiego. I wtedy przerzucę tu.
Aha! Łabądź! Łabądź czy łabędź? Nie wiem, ktoś w komentarzu na pewno mnie poprawi. <laughs> Gościu, mniej gadania, więcej pokazywania. Ja jestem od gadania. Każę zrobić mi taki dziubek, no. Potem drugą kulkę. Chyba ucho się zdemontowało. Da się naprawić, chłopaki. Da się naprawić. Nie dało się naprawić. Jeszcze raz kulka. Potem kolejna kulka. Alpaka. Woda może być różowa? Jeśli zasolenie jest bardzo duże, to może być różowa. Ale wtedy nie jest zdatna do picia. Pasuje mi do... trochę do koszuli. O nie, to mi się nie podoba, to mi się nie podoba. Chcę znowu zrobić mu brudnego Johnsona. Robimy brudnego Johnsona. Raz, dwa, trzy. Mówiłaś trzy, a to są cztery. Oszukistka. Co? To mam zrobić?
Ciąża trwa prawie dziewięć miesięcy i w maju.
Żółw. Eee. O shit, ja potrzebuję dwóch balonów do tego. Fuck, wybrałem akurat ten jeden, który nie ma pary. To weźmiemy niebieski. Niebieski ze złotym dobrze pasuje. Wiążemy je tutaj. Nie! Zepsułem kość. Proszę bardzo. Wkurzył mnie. Tyle zostało z niego. Tak wyglądała sonda, którą mi wpychali podczas gastroskopii. Każe mi zrobić. Mam zrobić brudnego Johnsona i brudnego Johnsona zrobiłem. Mam zrobić tu, gdzieś tyle wziąć. Yy, rulonik. Nie, tylko nie to. To jest coś, co rozwala mnie za każdym razem. Kobito, nie każ mi robić tego, please. Bierzemy tego balona. Ja mam go wepchać tu pomiędzy te inne balony. Aaaa! Udało mi się. Udało mi się. I co dalej mam zrobić? Nie, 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 nie. Nie, roz, nie rozwalaj się, please. To miał być rewolwer. Wygląda jak rewolwer? Wygląda jak rewolwer. Udany? Siedem udanych? Więcej mamy udanych. Mamy z dziesięć udanych. Z czego jeden był rekordowy. Gdzie pobiłem rekord świata w y, robieniu balona z... Y, w sensie robieniu psa z balonów. Który z waszych był ulubiony?
To by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, suba, komentarz. Może wpadnijcie na streama. Miło by było, fajne rzeczy tam się dzieją. Naprawdę polecam. Nie może was tam zabraknąć. Ja jestem Paskal, a to był zaszczyt. Do widzenia.